Kuba, no to takiego debiutu w Mistrzostwach Europy to naprawdę pozazdrościć. Grałeś cały mecz z mistrzami olimpijskimi, grałeś świetne zawody i w obronie, i w ataku. Bodaj tylko raz w kontrze się pomyliłeś, kiedy jeden z Francuzów zdążył wrócić i cię zablokował. Moje gratulacje, naprawdę świetny mecz.
No, przyjąłbym te gratulacje i byłbym bardzo szczęśliwy, gdybyśmy chociaż dzisiaj mieli jeden punkt, a niestety nie mamy i tak naprawdę nie ma się z czego cieszyć, bo za dobrą grę nie ma punktów.
Jak ci się grało przeciwko mistrzom olimpijskim? Nie było widać, że jesteś debiutantem, że nie masz dużego stażu w reprezentacji, nie było widać żadnych, nie wiem, kompleksów, obaw.
No ja tak rozmawialiśmy już rano i mówiłem, że ja się nie mam czego bać tak naprawdę. Koło mnie stoi kilku dużo lepszych zawodników, bardziej doświadczonych i oni tak naprawdę pomagają mi, dodają mi siły, a ja muszę tylko rzucać bramki, strzelać i nic mi innego nie pozostaje.
To powiedz, jak się gra przeciwko takim zawodnikom, jakich dzisiaj mieliście naprzeciwko siebie na boisku? Przecież to największe gwiazdy światowej piłki ręcznej.
No tak, widać to u nich to doświadczenie, ale grało się bardzo, bardzo dobrze i nie miałem, tak jak powiedziałem, nie miałem kompleksów. Grało się super, to jest dobre uczucie, fajne.
Co dalej? Macie teraz mecz z Rosją, nie wiem, czy liczyliście, ale sytuacja jest taka trochę dziwna, że musicie nisko wygrać z Rosją, żeby wyjść z grupy z dwoma punktami, jedną lub dwiema bramkami, nie wyżej.
No tak, nie ma co kalkulować, tylko trzeba po prostu wygrać teraz z Rosją. To jest mecz dla nas niestety ostatniej szansy. Jak przegramy, to jedziemy do domu, a bardzo byśmy tego nie chcieli.
No ale jak zagracie w ten sposób, tak jak dzisiaj z Francuzami, to ja nie widzę możliwości, żebyście mieli kłopoty z Rosjanami.
Też tak uważam, że jeżeli zagramy tak jak dzisiaj, przepraszam, konsekwentnie i skutecznie, to myślę, że nie będziemy mieli szans, ale nie mamy ich co lekceważyć, bo mecz meczowi jest nierówny i Rosjanie mogą tak naprawdę, na pewno postawią nam ciężkie warunki.